Dobra, czekałam kilkanaście sekund, jeżeli faktycznie tego początku tak obserwacyjnie przyuważone nie przesyłam, no powiedzmy. Nasze perfumy dnia na wyjeździe. U mnie jest to między innymi Róża czy Rosa, Boże, jak te dzieci hałasują, nie wyrobię. Nie ma tych dzieci dużo, ale one zawsze w małych ilościach będą hałasować. A wracając do tematu, między innymi Rosa czy Róża Ani Bojary. Jest to tutaj z tej oto próbki Bois Imperial wersja Extrait, Essentiel Parfum. Ale jest też zabrana próbka zapachu z zielenią Comme des Garçons Chlorophyll, który to testowałam wczoraj wieczorem. Bois Imperial Extrait gdzieś tam trochę mają z klimatu klasycznego Bois Imperial, ale według mnie to nie jest zintensyfikowane Bois Imperial w wersji klasycznej, w trochę inną stronę poprowadzone. I w moim odczuciu w sumie i jedna, i druga wersja bardziej na skórę męską. Jeżeli chodzi o różę, to jest fenomenalny zapach z różą. Według nut są wypisane tylko trzy kwestie, niby tak na flakoniku. Płatki róży, żywice oraz kadzidło. I jest ogromna, przepiękna, głęboka róża. Jest taka, bym powiedziała, trochę tajemniczość, trochę mistyczność. Jest to bardzo ciekawy zapach, taki dopełniony. To jest taka róża charakterna, ale jak najbardziej nawet w niektórych sytuacjach i na lato. To nie jest jakaś róża z dodatkiem kadzidła, nie wiem, sakralnego. To nie jest jakaś róża z dodatkiem bardzo ciepłych, słodkich żywic. Bardziej, o Boże, jak te dzieci piszczą. Bardziej to jest taka trochę tajemniczość tego kadzidła. Duża rola przepięknej kobiecej różaności, bardzo unikalnie podanej. Mam wrażenie, że same w sobie te płatki różane, a jeszcze te dodatki spowodowały, że to jest bardzo unikalna kwestia różana, a mamy dużo do siebie podobnych jednak róż na rynku. Ta jest inna, jedynie w Liquid Imaginaires Dom Rosa, ale tej wersji na M, tej drugiej. Gdzieś tam trochę wyczuwam z właśnie tego zapachu Ani Bojary, z tym, że zapach Ani był wcześniej. I dla mnie ten zapach jest dużo bardziej złożony niż takie skrótowe nuty na flakoniku typu róże, żywice, kadzidło. Tak jak mówię, kadzidło nie jest w stronę żadną tam poprowadzone sakralną, jest taka bardziej głębia, charyzma, tajemniczość, takie zaokrąglenie, bogactwo, jakby taka luksusowość też tych żywic, ale generalnie jak najbardziej, jak najwięcej różanych kwestii. Oczywiście zapraszam do dzielenia się zapachami. Mamy Tych osób akurat ogląda tak, że jest zalogowana bądź Lewandowski, grasz w Grow a Garden. Nie wiem, szczerze mówiąc, nawet co to jest. Także nie, nie gram. <clears throat> Ogólnie, jeżeli ktoś akurat słucha, ogląda z możliwością komentowania, czyli zalogowany, to oczywiście zapraszam do dzielenia się, jakie u Was perfumy dnia. Ja przedstawiłam, jakie są to zapachy u nas. Już wielokrotnie kiedyś opowiadałam, że ten zapach Ani jest fenomenalny. I w serii na moim kanale, w playlistach jest seria Patriotyzm Perfumowy. I tam właśnie opowiadam o różnych zapachach Ani i już ten zapach wyróżniałam. I jest też seria perfumowa Imię Róży. I tak jak jest ogrom róż na rynku, dlatego że róża jest bardzo częstą nutą perfumową, jedną z najczęstszych, jeżeli chodzi o kwiatowe, bo jednak róża jaśmin najczęściej występuje w nutach, to muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o właśnie zapachy różane, to jest dużo do siebie podobnych. A ten jest naprawdę bardzo w charakterystyczną stronę poprowadzony. Incognito napisał, napisała, nie wiem, siema, siema, witam. Także będziemy generalnie kończyć. Jeśli kogoś interesuje tematyka zapachów polskich twórców niezależnych, to jest cała seria playlista Patriotyzm Perfumowy. Ostatnio trochę dawałam informacji, wstawek z eventu perfumowego, na którym byłam. Dziękuję za serduszka. Jest to najnowszy zapach Chronicle. To jest polska marka, wspólny projekt Alana Balewskiego i Konrada Zabłockiego. I właśnie relacjonowałam, byłam zaproszona na ten event, na te warsztaty, na to spotkanie autorskie, także trochę już stawiałam jakieś tam informacje, a po naszym urlopie może bardziej, szerzej opowiem, jeżeli chodzi o kontekst zarówno aktualnego zapachu najnowszego, czyli o obrotach, inspirowanego życiem Kopernika, ale i też o dwóch wcześniejszych, czyli Boston Tea Party i Cleopatras. Andrzej Lewandowski jakąś chyba emotkę wysłał, ale nie do końca widzę, co to jest za emotka. Nie widzę za bardzo. No nic, w każdym razie można się podzielić zapachami dnia. A jeszcze o tym Comme des Garçons byłam. Jest to jeden z mocno zielonych, głęboko zielonych, silnie zielonych zapachów, jeżeli chodzi o Comme des Garçons. I tam jeszcze jest taki aspekt czegoś kremowego, dosyć mlecznego, właśnie takie aspekty mleczne, mleczno-kremowe drewno, mleczno-kremowa gardenia, ale właśnie ciekawie przełamana przez te zieloności. Także pozdrawiam.